Cześć, właśnie krążę po okolicy i szukam domów, które mają wykonaną rekuperację. Chciałem dzisiaj pokazać materiał o czerpniach ściennych powietrza, tak naprawdę o problemie zacieków na elewacji. Zapraszam do oglądania. Udało mi się znaleźć kilka rodzajów czerpni, także może zaczniemy najpierw od czerpni, którą najbardziej polecam, która nie robi zacieków, ma dużą powierzchnię efektywną. Następnie pokażę czerpnię ciekawą, kopułkową, która jest szansa, że nie będzie robić zacieków, ale inwestor mają założoną dosłownie chyba kilka tygodni na razie. A na koniec pokażę czerpnie, których nie polecam, które robią zacieki, mają małą powierzchnię efektywną i są nie najlepszymi czerpniami. Pierwszą omawianą czerpnią jest czerpnia ścienna płaska z okapnikiem, kwadratowa. Jest to czerpnia, którą bardzo polecam ze względu na to, że nie powoduje żadnych zacieków na ścianie. Ma dużą powierzchnię efektywną, także jest to dobry, dobre rozwiązanie. Może pokażę, żeby nie było, że to jest czasem wyrzutnia, drugą kratkę, czyli wyrzutnię na ścianie. Ona jest tu, także nie ma żadnego zacieku. Także ten typ czerpni bardzo polecam. Lećmy dalej. Następną czerpnią jest czerpnia, którą spotkałem u jednego właściciela. Wpuścił mnie, pogadałem z nim chwilę. Jest to czerpnia kopułkowa z okapnikiem. Powiedział, że ma zamontowaną ją kilka tygodni na razie, ale na tą chwilę nie widać tam żadnych zacieków, także ciekawe rozwiązanie, może warto je stosować, ja ich jeszcze nie montowałem. Następna czerpnia to będzie czerpnia taka kopułkowa, prostokątna, bez okapnika, która robi dwa śmieszne zacieki, a co najlepsze wyrzutnia robi taką fajną muszkę. Także tej czerpni na pewno nie polecam, nie wiem co to jest za producent, ale nie wygląda to najlepiej. Jest, jest też taka czerpnia kopułkowa, prostokątna z okapnikiem, ale niestety jej nie spotkałem, także nie będziemy o niej mówić, bo nie mamy żadnych dowodów, czy robi zacieki, czy nie. Kolejną czerpnią jest czerpnia standardowa, kopułkowa z nierdzewki i ona jest niestety nie najlepszą czerpnią, robi zawsze zaciek taki na środku, na dole, plus dodatkowo w standardzie ma taką drobną siateczkę, która po kilku dniach jest zabrudzona i robi bardzo duże opory na czerpni. Przy montażu takiej czerpni trzeba obowiązkowo tą drobną siatkę wywalić, zostaje wtedy taka grubsza siatka o oczku, nie wiem, centymetrowym. No i kolejna czerpnia to jest czerpnia aluminiowa, odlew taki aluminiowy, który jest też nie za estetyczny i, i robi zawsze zaciek. Także patrząc na przegląd czerpni, które udało mi się znaleźć, na pewno warto zastosować jest czerpnię płaską, kwadratową z okapnikiem, która jak do tej pory nie robi zacieków i tak naprawdę od kilku lat ją montujemy i, i z nią nigdy nie było problemów. Trzymajcie się, cześć.